Cześć kochani, dzisiaj wybieram się na wycieczkę do miasta, do którego bardzo często jeździłam, będąc nastolatką. A dlaczego i jakie to miasto, dowiecie się, bo zabieram Was dzisiaj na wycieczkę ze sobą.
Love of my life, my soulmate. You're my best friend. You're my best, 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 you're my best.
Tutaj, jak widzicie, nawołują nas do tego, aby nie zrywać z kulturą, czyli za każdym razem, jak się z kimś rozstajecie, totalnie bez kultury. Przepraszam, a kierunek zwiedzania tam, czy...
Love of my life, my soulmate. You're my best friend.
Taki to dobrze miał, jak dyktanda pisał. Wszystko mógł wkręcić. No. Znajdujemy się właśnie w Karpaczu. Jest to miejsce, z którym mam ogromny sentyment. Jeździłam tutaj bardzo, bardzo często. Ja jako ogromna alergiczka na takie wyjazdy do sanatorium, gdzie odbywały się jakieś odczulania, przeróżne badania związane z moją alergią. No i ten cały klimat górski, który tutaj panuje, miał pozytywnie wpływać na moją alergię. Karpacz to miasto w Karkonoszach, a Karkonosze są najwyższym pasmem górskim w Sudetach. Karpacz leży u stóp góry Śnieżki, która ma 1602 metry nad poziomem morza. Ja miałam okazję zdobyć ten szczyt jakieś kilka lat temu.
Love of my life, my soulmate. You're my best friend. You're my best, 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 you're my best.
Ja już nieco przemoczona, wróciłam do samochodu. Właśnie byliśmy na dzikim wodospadzie, który znajduje się w Karkonoskim Parku Narodowym. Ja już tam byłam naprawdę wiele razy, ale za każdym razem jak przyjeżdżam w to miejsce, to jestem zachwycona, ponieważ ja bardzo, bardzo doceniam takie aspekty wizualne i lubię czerpać z nich przyjemność z samego patrzenia. No niestety pogoda nam nie dopisała, więc na pewno można byłoby z tego wykrzesać nieco więcej. A teraz wybieram się do miejsca, które może być dla Was świetną ciekawostką, a mianowicie w Karpaczu jest takie miejsce, w którym występują anomalia związane z grawitacją. A przedstawia się to w ten sposób, że grawitacja jest zaniżona o 4%. Przeprowadzimy doświadczenie i powiemy Wam, czy naprawdę działa. To miejsce znajduje się na ulicy Karkonoskiej, w drodze do Dzikiego Wodospadu, a przed mostem na Łomnicy. Uwaga, uwaga, teraz będziemy przeprowadzać doświadczenie. Słuchajcie, chyba nas oszukali. Nic nie jedzie? A masz na biegu? Daj na luz. Daj na luz właśnie.
Jestem
Jesteś wyluzowany?
<laughs> Zawsze.
Właśnie próbujemy zrobić to doświadczenie, żeby grawitacja...
O, ja jebie!
Ale jajo! Czy ty coś robisz?
Nie, nie, ja naprawdę nie robię nic.
Ej, jedziemy do góry! Jesteśmy naprawdę pod górkę, ustawieni tyłem i samochód nasz wjeżdża do góry. Ty naprawdę nic nie naciskasz?
Nie, totalnie naprawdę nic nie robię.
Zobaczcie, jaka tam jest górka. Nie wiem, czy ją widać. Widzicie, jesteśmy ustawieni pod górę tyłem i sami wjeżdżamy bez... Nie trzymasz nic, tak?
Nie.
Koniecznie, jak będziecie w Karpaczu, musicie to zobaczyć. Tutaj jest nawet oznaczony taki kamień i są tu anomalia grawitacji. Widzicie to? Samochód sam wjeżdża. Nikogo nie ma w samochodzie, specjalnie z niego wyszliśmy i samochód sam dojeżdża. Zobaczcie teraz, jaki smutny i szary Karpacz, który nas żegna, ponieważ już wyjeżdżamy z tego miasta. Ja tu zawsze bardzo, bardzo lubię wracać. Karpacz jako miasto ma niecałe 5000 mieszkańców i aż 13 tysięcy miejsc noclegowych dla turystów. Także naprawdę jest odwiedzany przez przeogromną liczbę turystów każdego roku i jest to jeden z najciekawszych takich rejonów turystycznych w tej części Polski. Właśnie dojechaliśmy do Szklarskiej Poręby i chcieliśmy zobaczyć sobie jeszcze jeden wodospad, ale nawet nie miałam o tym zielonego pojęcia, że w Szklarskiej Porębie znajduje się coś takiego jak zakręt śmierci. Jak wpisałam w Google jako pierwszy zakręt śmierci, to właśnie jednym z najczęstszych wyników wyszukiwania był zakręt śmierci Szklarska Poręba. I znajduje się ponoć tutaj takie miejsce, które ma zakręt 180 stopni. I no, dochodziło tutaj na przestrzeni wielu, wielu lat do ogromnej ilości wypadków samochodowych. No i właśnie podjedziemy i zobaczymy, jak to dokładnie wygląda.
Okazuje się również, że ten zakręt śmierci jest punktem widokowym na Karkonosze. No niestety nie jest dzisiaj tak ładnie jak na tym zdjęciu, więc za wiele wam nie pokażę. Czy ja wiem, czy on taki wysoki? Nie wiem. Jeszcze chciałam wam tylko pokazać kreatywność naszych rodaków. Sztolnie pirytu, a zostały przekształcone na sztolnie spirytu. Tutaj z tego punktu widać to miejsce nazwane zakrętem śmierci. I zobaczcie, jak wszystko widać. Przestało padać, dlatego wybieramy się jako ostatni punkt naszej dzisiejszej wycieczki właśnie na wodospad w Szklarskiej Porębie.
Love of my life, my soulmate. You're my best friend. You're my best, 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 you're my best.
A A ja chciałam wrócić do tematu mojej alergii, który był motywem przewodnim moich wyjazdów do Karpacza. Jak byłam dzieckiem w wieku od 8 do 15 lat, jeździłam tutaj 2 razy w roku na ferie zimowe i na wakacje, właśnie do sanatorium. W tamtym roku odczulałam się biorezonansem, natomiast słyszałam oczywiście już wiele razy, że najskuteczniejszym odczulaniem jest odczulanie zastrzykami. Ja jeszcze nie miałam okazji poddać się takiemu odczulaniu, ponieważ teraz w tym roku, zapewne niedługo już to odczuję, bądź też nie, czy udało mi się odczulić na cokolwiek, czy ten biorezonans coś mi pomógł. Oczywiście dam Wam znać. Wiele osób pytało się mnie, dlaczego w końcu nie odczulę się tak standardowo zastrzykami, dlatego w końcu postanowiłam się na to zdecydować i umówiłam się do lekarza. No nie mam z tym zupełnie pozytywnych doświadczeń, wręcz przeciwnie, bardzo, bardzo negatywne, co niesamowicie mnie do tego zniechęciło, ponieważ moja wizyta u lekarza trwała mniej więcej 10-15 minut. Lekarz spytał się mnie, na co jestem przede wszystkim uczulona, a ja nie mając takiej pełnej świadomości, na jaki dokładnie alergen jestem uczulona, ponieważ nie miałam ze sobą aktualnych testów skórnych, wymieniłam mu tak mniej więcej z grubsza, że na pyłki traw, pyłki drzew, a on popatrzył na mnie z nienawiścią w oczach i z podniesionym tonem zadał mi pytanie: a pani jak się umawia na spotkanie, to umawia się pani na mieście, czy w jakimś konkretnym miejscu? Finalnie skończyło się na tym, że nie podjęłam się odczulania w tej klinice, ani u tego lekarza, bo niesamowicie mnie do tego zniechęcił, bo był po prostu chamski, był bardzo pretensjonalny. Także odpowiadając na wasze wszystkie pytania, dlaczego nie zrobiłam jeszcze standardowego odczulania zastrzykami, no to miałam podejście, niestety zakończyło się ono fiaskiem. A jeśli wy macie jakieś doświadczenia, z którymi możecie się podzielić, dotyczące właśnie alergii oraz odczulania, to z wielką przyjemnością przeczytam wasze komentarze, także nie zapominajcie o tym temacie i piszcie mi pod filmem, będę wam bardzo, bardzo wdzięczna.